Witamy, witamy.
A ja?
Ja. <laughs> Lecimy dzisiaj bez Maćka. Maciek za karę, za to, że ostatnio trafił. Trafił, że trafił.
A trafił, że trafił szpadelkiem, czy trafił, że trafił?
Trafił, znaczy, że trafił. Yy, taki fajny order. To, że trafił szpadelkiem, to mu wybaczam, bo, bo też na początku roku trafiłem order pruski szpadelkiem i, i wierzę mu, że tak było, jak było, bo to samo było u mnie. Podwójny sygnał, wybrałem na środku chlast i przywaliłem.
Tak jest.
Także tu mu wybaczam, no ale <laughs> dobra, lecimy.
Ale się nagadałeś, ci powiem.
Jeszcze tak, nagadałem się, a tak w ogóle to chciałem yy, powitać nowych subskrybentów. Witajcie, dziękuję za subskrypcję, za łapki, za miłe komentarze. Yy, kanał już ma dobrze ponad dwa lata, także zapraszam też na starsze filmy. Trochę historii, można powiedzieć, Mustafy. No, czas leci niestety. Minęło dwa lata, ale wydaje mi się, jakby to minęło co najmniej dziesięć albo piętnaście.
Ojej.
Szmat czasu. No tak jest. Życie, życie tak, tak pełne. No wiadomo, jak jest pasja i, i się robi to, co się lubi z przyjemnością, no to to jest super. Dobra, lecimy. Do zobaczenia.
Koniec marudzenia.
Koniec marudzenia, do zobaczenia na, <laughs> na miejscu.
Pa, pa. Do, do tak, pierwszego, do pierwszego dołka.
Do pierwszego dołka. Hej. Ale uciekają. Ola wygrała konkurs na pierwszą monetkę. Dwudziestogroszówką. A ja niestety nie jestem drugi, bo to nie monetka. Znaczy chciał, nie chciał i tak będę drugi i ostatni.
Ładny sygnał był, dosyć, dosyć głęboko. Trochę popadało wczoraj. Myślałem, że ziemia będzie bardziej mokra, no ale niestety. Gra muzyka, można weekend zaczynać. <laughs>
No, można majówkę zaczynać, nie
Tak, majówkę, dokładnie. Ola ma drugą monetkę, a ja mam takie, takie caco. Od zegarka kieszonkowego? Nie wiem. Jest, jest, jest. <laughs> Jest. Jest pierwsza monetka. Kurczę, po godzinie to uwierzcie mi, cieszy. Cesarstwo. Ale obrośnięta, kurczę, felek. No jeszcze, jeszcze taki, taki złomek tutaj wyszedł. O, jadą po mnie. Spóźniłaś się o dziesięć jedenaście minut. <laughs> No bo jedenaście minut temu były dzwony. Piękny. Aluminiowy. Ona by tak chciała.
<laughs> Ona by tak chciała.
<laughs>
Dziewczyny szaleją.
Tararara. Jest impreza, jest zabawa. Albo sprzątanie auta. <laughs>
Można robić to i to, wiesz.
No. Fajnie, fajnie. Mam kolejny fancik. Ja też mam coś takiego ciekawe, co to było.
No to widać, to jest zdobienie, wiesz?
No, jakaś biżuteria ładna była.
No, coś było fajnego.
No ja, ja trafiłem coś takiego. Coś kiedyś było. A ja mam sześć dziadów i takiego pradziada. I ogólnie jest super. <laughs> Muszę ponarzekać, może coś wyjdzie fajnego. Ola ma ładną monetkę. Co fajnego?
Trzy fenigi.
O, prusaczek. O kurde, no proszę.
Ale stan.
Ostatnio był jeden fenik, nie? Teraz trzy.
Ja ciebie.
No. Fajna, duża monetka, fajnie bije.
A chciałem dać tytuł Dobijamy miejscowe i nie wracamy.
<laughs> Dobijamy.
Fajnie ten, nie? Nie wiem, czy słychać, ale on normalnie tak,
No. One chrumkają.
jakby to, jakby to nazwać?
Szczekają, nie? Nie wiem, jak to nazwać.
Nie. Jelenie mają rykowisko, a oni mają bekowisko. O.
A to nie jest takie...
Tak be, jakby bekają.
No nie wiem. No jakby.
Ale piękna. Super.
No.
No kurde. Mogliśmy Maćka wziąć. <laughs>
Maciek dzisiaj się umówił z kolegami. No, nie wiem, na rowery.
Mhm. Dobrze. No i mam czwartą monetkę. Chyba monetkę. Jest Weimarek. Jest Weimarek. Jedyneczka. Trzydziesty. Gdzie lecisz? Gdzie lecisz, chłopie? Trzydziesty piąty rok. Mam kolejną część układanki. Kilka wypadów do tyłu. Ola trafiła kawałek takiego właśnie zdobienia pięknego na blaszce mosiężnej. Widać jeszcze w mokrej ziemi tutaj coś jest. Jakaś krągłość. <laughs> Nie monetka. Jakiś badziew. Znowu Ola pika, ale niestety same śmieci wychodzą.
Ale... Widzisz, ale zobaczysz.
Idę.
Mi się wydaje, że to jest...
<laughs>
Widzisz?
Napa taka.
No.
Spodni.
Mówię, rzep.
No rzep, sama jesteś rzep.
Ty, rzep.
Widzisz, co ja mam?
Dlaczego się chwalić? Ja byłam pierwsza.
Tararara.
No i co?
No i co? No i mam.
No i masz. O, taki jak mój, tylko że mój okrągły. Nawet chyba jest nawet taki sam.
Tak?
Mhm. Tylko ja mam okrągły, a ty masz ten. Z tyłu jest tak samo, nawet, nawet to samo jest napisane.
Teraz ci pokażę. Czekaj chwilę, bo muszę koszulkę poprawić, nie?
Poka, poka. Nie, no inny jest.
Nie, inny. Daj inny. Hmm. Mój jest większy.
Dobra, dobra. No, myślałem, że do mnie idzie. Co tam? E? Co?
Ole.
Bolec. Ja mam coś ładniejszego. Coś kiedyś było. Obkopałem ładnie, bo głęboko. Sygnał taki głupkowaty. Ciekawe. Co to mogło być? O, Maciek dzwoni. Leży sobie, leży. <laughs> Fenolek. Fenolek, znowu Weimarek. tysiąc dziewięćset. Tym razem dwudziesty piąty. No ja już mam sześć monetek.
pięćdziesiąt tu znaleźliśmy.
No, pokaż. Nie ma co pokazać tu. Co? <laughs>
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam.
Czekaj, czekaj. Jak nie ma co pokazać.
No. Dwie i pół godzinki. I coś jeszcze wygrzebaliśmy.
Też mam sześć monetek. Sześć.
Sześć?
Mhm.
No. To jeszcze po jednej do domu.
No, tak. Ja coś, aha, takie coś. A to nie, nie nagrywaj. Takie coś wykopałam. Zastanawiam, co to jest. Nic tu nie ma na tym, ale to takie jest dziwne.
Ołów.
Tak? Takie spłaszczone, dziwne. Biło jak...
Kropla ołowiu.
Jak ta lala bije. Ale gładki jest, nie?
Pam, pam. Gładki?
Mhm. Możesz powiedzieć, że płaski.
Płaski.
Gładki, płaski, czy wypukły.
<laughs> Z łóżkiem. Angielski albo brytyjski.
A już myślałam, że taka fajna, duża monetka, a to nic z tego.
London. Chciałabyś.
Chciałabyś.
Chciałabyś. Ty już masz dzisiaj ładną monetkę.
To jeszcze jest sreberko i mogę jechać do domu.
Mhm.
Jakieś fajne, takie duże. To jakaś tam marka albo nie wiem, co tam robić.
Pewnie.
Możesz pomarzyć, możesz. Tutaj stoją,
No znajdę takiego wycieracha, że będę mogła sobie wyobrazić.
mhm. stoją widły, co na pierwszym chyba wypadzie wykopałem.
No.
Postawiłem i do dzisiaj, do dzisiaj stoją.
A co ty myślałeś, że Daniele zaniosą do domu?
No.
Głupia. No dobra, zobaczmy. Oprócz żuków, co tu jest.
Ja mam Trybix.
Co, nie trybisz?
Co nie, kto nie trybi? Ja trybię. Ja mam Trybix, a ty?
Mm, zwykle mam cudactwo na kiju, czyli...
Na żywo? Fajne czy nie fajne?
Nie, to jest jakiś...
Jak nie fajne to.
Pierun wie, co to jest, jakiś wentylek albo coś.
A idę, przejdę się. Policzę dziury przy okazji. Policzę dziury przy okazji. Na mojej ścieżce. Jest jeszcze gdzie łazić. Sygnałów pierdylion.
Hmm?
Sygnałów pierdylion mówię. Ja wykopałem znowu kawałek właśnie z, z cynku jakiegoś zdobnego. Co to prusaczek z koroną. Duży.
O, duże, duże.
Duży pruski z koroną i z łóżkiem. Nawet sygnaturki ma.
No, coś tam.
Jo.
Ojej.
Wracamy. Ja już zawróciłem.
Ja już też zawróciłam, jakbyś nie zauważył.
I wracamy, bo już nie mam siły.
Ja idę za tobą.
Chodź. Chodź za mną. <laughs>
O, o.
Mam siódmą monetkę. I jak dobrze widzę... <laughs> Silbergrosz! <laughs> I na fajrant sreberko. tysiąc osiemset czterdziesty ósmy. Przyczyszczę. Ewa, nie będę lizał. <laughs> Pozdrowionka Ewcia. Jest całkiem, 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 całkiem fajna. No i kurczę.
Miejscowa dalej daje. Trzeba będzie jeszcze nie raz tu wrócić.
Tak namarudziłeś, że już nie miało wyjścia.
No, tak namarudziłem, że nie miało wyjścia. Musiało wyjść sreberko. Poszły. Poszły na większą trawkę. O, już praktycznie na finiszu. I jeszcze taka ładnie zdobiona zawieszka. O, kamyk tu jest nawet. Jakiś niebieski. <laughs> Jeszcze takie caco na, fa na fajrant. Dzisiaj rano
Obudziłem się na
Daniel, tak, Daniel zrzucił poroże i w takiej odległości jeden od drugiego leżał.
Te dwa.
Te dwa zostały niewrzucone.
Te dwa gdzie indziej. Tak to ma być.
No teraz trawę, idziecie go tutaj.
Mhm.
Idziecie go kusić.
Słuchaj,
Idzie.
Patrz, idą wszystkie.
Idzie.
to jest od niej odgłos.
Mhm.
To jest ładny.
Idzie samiec, który właśnie zgubił rogi, widać.
Idą wszystkie. Ale ma, ale ma ranki. Patrz, jak one gryzą tam. Masakra. Wszystkie przyleciały, te jeszcze mają. Jak kury. Ojej.
Ja się, ja się nie ruszam przecież.
Jak kury normalnie.
Też widać ręki.
Jak mi zjedzą?
Masz, nie bój. Nie, otwórz rękę, tak tam się.
<laughs> A jak mnie zje?
Tylko wystaw rękę taką. Ten ci zje. Tam to się boi.
No to się boją. No to się boi.
Nie, nie.
Ja się będę, nie?
Nie. Nie. Nie wszystkie. Ta łania się też nie boi. Ta też zje.
No, jeszcze jeden.
Chodź. O. To jest wasza kukurydza.
O.
Tak?
Mhm.
No przynajmniej nie jedzą.
Myśmy to wszystko obrali.
U nas to...
Aha.
Ja mówię, to jest mój wabik, który żeby je tam, tam zaciągnąć, nie?
U nas stało, bo...
To idę tylko robię tak, o i one, one mogą być na końcu leżeć, nie?
Mhm.
Tylko tak, żeby tak zadzwonię, to
No, no.
Już są.
one wstają i do środka.
Już są.
<laughs> Bo tam kukurydza jest. No, za kukurydzą to chłopie. One idą jak...
No dobrze, przynajmniej zjadł. U nas to leżało.
Witam, witam.
Cześć. Ostatnio jakiś krzyż był, nie? Ja to tata gadał, jakiś taki fajny krzyż, to się podobno.
No. Fajny, młody trafił order.
Młody, no, młody, młody troszkę.
No to tysiąc dziewięćset, który? Siódmy, trzeci, nie?
Tak.
dziewięćset coś tam było.
Trzeci. tysiąc osiemset trzeci na tysiąc dziewięćset trzeci. Carski ósmej.
No.
Zaraz pokażę zdjęcie.
Tyle żeśmy łazili, ja
No chodź.
Ósmego pułku artylerii
mówię, i patrz. No ten ma zawsze szczęście.
No chodź.
carskiej.
Ten kiedy z nami nie pójdzie, to zawsze coś wykopie.
No chodź.
Ale to to pole rzeczywiście jakoś tak nie jest uzbrojone.
No. No jest, jest, to też wychodzi, wychodzi, ja mówię, kurczę, ten sygnałów jeszcze jest masakra, to to.
Jest, jest tutaj tego
No, to się boję, to pole, no, no duże jest, nie?
No chodź.
To by...
No tak jakby się chodziło obok siebie, nie? To to byśmy szybciej, a tak jak chodzimy każdy jak chce, no to wiadomo, że nie wszystko prze...
No, no.
Jest.
wydygany. Ja nagram szybko podsumowanko, bo gadu gadu, a tutaj się ciemno robi.
No to maseczkę to można zrobić, ja już śmiałam, ostatnio ze skarpetki pokazywał, jak zrobił.
Tyle śmieci
No a też
wyszło.
Dziurki i tu wkleił.
właśnie w Turowie jak my byli, to babka miała, to była, no to sama uszyła.
Yy, olifanciki.
Jak są takie chusty czasami takie, nie wiem, czerwone były, to było widać, że ona to sama się zrobiła, tą maseczkę, no.
Dzisiaj jeszcze taka plomba wyszła. Gdzieś tam
Można.
No, to, to. Ja nawet te rękawiczki też jak idę do tego sklepu, no to je ubieram, ale przyjadę do domu, to ja zaś je wypsikam, to
orzełek był. O tak. Widać orzełka.
Też robią, nie?
też?
Wyciągają drut z tej jednej miseczki, robią maseczkę i potem prze, prze, przeszywają
Dzisiaj trójeczka pruska i medalik
A, aha.
ramionko, nie?
To jest nawet taki filmik z tego, z...
fanty dnia, tak myślę.
Wyskakuje, nie?
U mnie silver groszek, jakaś biżuteria z kamykiem, a praktycznie wszystko, wszystko u siebie nagrywałem.
Tym. Suszę i potem znowu gdzieś do. A za każdym razem gdzieś pójdzie, to by trzeba było to od razu ubrać i wyrzucać, nie?
Ja zawsze jak, jak wychodzę z marketu, bo...
My już wracamy, już się poważnie ściemniło.
Poważnie.
<laughs> Także nie wiem, czy zdążę dzisiaj film zrobić. dwudziesta pierwsza.
Pewnie zdążysz, tylko nie wiadomo czy...
Pewnie na rano będzie do kawusi.
No, pewnie tak.
Także pozdrawiamy, dziękujemy jeszcze raz za suby, dziękujemy za łapki.
Pa, pa.
No i do, do następnego miłego weekendu majowego życzymy.
Do zobaczenia.
Hej!